Dobra, dzisiaj jest poniedziałek, osiemnastego kwiecień. O, tfu, osiemnasty, ósmy kwiecień. Dzisiaj jest ważny dzień, bo zaczął się jeden z największych strajków w świecie. Nauczyciele strajkują, chcą podwyżek. I, i taksówkarze strajkują i, i nie chcą podwyżek, ale coś innego. Nieważne o tym. E, miałem dość intensywny weekend, w sensie nie, nie z pracą, ale przemieszczanie, plus jakieś uroczystości, plus, e, plus po prostu się zmęczyłem. Stwierdziłem, że muszę robić tak, żeby przynajmniej w sobotę i w niedzielę nie myśleć na temat roboty. To jest bardzo ważne, żeby jakiś tam balans zachować. Chyba że będzie to jakiś e, palący się projekt, to wtedy tak, ale tak to nie. E, żeby odpocząć, żeby oczy odpoczęły, żeby wszystko odpoczęło. E, to to. Druga sprawa, to skończyłem właśnie słuchać książki Michała Szafrańskiego Zaufanie, czyli waluta przyszłości. Bardzo fajna książka, szczególnie dla osób, które tworzą e, jakiegoś bloga, vloga, YouTube'a, podcast, tak jak ja. E, I o, to zakończenie, bo wiem, że w zeszłym tygodniu już coś mówiłem o tej książce, ale o tyle jest fajnie, fajna książka i fajne ma zakończenie, że Michał powiedział jedną bardzo ważną rzecz, że jeżeli kogoś się ogląda lub słucha, to bardzo jest ważne, żeby powiedzieć, że tej osobie, że to, co robi, jest bardzo ważne i że się dziękuję, bo często jest tak, że jeżeli jest jakiś twórca, który nie ma kontaktu tak bezpośrednio, ma jakąś grupę odbiorców, ale wiecie jak to jest. Wy też na pewno jesteście do mnóstwa newsletterów zapisani, ale często się nie kontaktujecie z tą osobą, tylko czekacie, aż coś wypuści i ona de facto nie wie, czy wam się to podoba, czy nie. Często jest też tak, że nawet jak wysyła maila, to nawet nie otworzycie, bo nie macie czasu i skąd ona ma wiedzieć o tym, że to, co robi, się wam podoba. Dlatego warto od czasu do czasu napisać, choćby nawet z pytaniem i w pytaniu też zawrzeć podziękowanie. Ja właśnie ostatnio dostałem maila od kolejnej osoby, która próbuje przejść z testera gier komputerowych do testera oprogramowania z jakimiś radami, ale oczywiście usłyszałem podziękowania, co niezmiernie mnie podbudowało. No i tyle. Natomiast dzień się nie zakończył. Jeszcze muszę popracować dla jednego klienta i dla drugiego klienta, więc jest ładna pogoda. Muszę sobie trochę tak już zastanowić się, co o której będzie robione. No i tyle. Tyle z ciekawostek ze świata Do usłyszenia. Kolejny dzień. Dzisiaj mamy środę i nie wiem, czemu mój pas jest zablokowany, ale zaraz się dowiemy. Może tylko system się zepsuł w tunelu. E, w każdym razie dzisiaj jest środa i mega zmęczony wczoraj byłem. Na tyle byłem zmęczony, że w zasadzie spałem zaraz po przyjściu. Natomiast mimo wszystko udało mi się zgrać wersję na YouTube'a podcastu. I trzeba było dalej poskładać przynajmniej, przynajmniej tyle, żeby wypuścić kolejny odcinek przed świętami. Takie jest oczekiwanie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do tego jest taki coś jak klub pięćset pięćdziesiąt pięć. Jest to klub, gdzie ludzie wstają tak wcześnie, żeby zyskać coś z dnia, godzinę z dnia, gdy możesz się skupić na sobie i na robieniu swoich rzeczy i nad rozwojem swoim. To już w tym klubie jestem od kilku lat, bo wstaję codziennie o piątej. Hmm. Oni się spotykają piąta trzydzieści. No, właśnie. Eee, to jest podsumowanie. Coś miałem powiedzieć, ale wypadło, więc tyle na dzisiaj.
Kolejny dzień. Dzisiaj mamy środę i nie wiem, czemu mój pas jest zablokowany, ale zaraz się dowiemy. Może tylko system się zepsuł w tunelu. E, w każdym razie dzisiaj jest środa i mega zmęczony wczoraj byłem. Na tyle byłem zmęczony, że w zasadzie spałem zaraz po przyjściu. Natomiast mimo wszystko udało mi się zgrać wersję na YouTube'a podcastu. Trzeba było dalej poskładać przynajmniej przynajmniej tyle, żeby wypuścić kolejny odcinek przed świętami. Takie jest oczekiwanie, ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Do tego jest taki coś jak klub pięćset pięćdziesiąt pięć. Jest to klub, gdzie ludzie wstają tak wcześnie, żeby zyskać coś z dnia, godzinę z dnia, gdy możesz się skupić na sobie i na robieniu swoich rzeczy i nad rozwojem swoim. To już w tym klubie jestem od kilku lat, bo wstaję codziennie o piątej. Hmm. Oni się spotkają piąta trzydzieści. No, właśnie. Eee, co jest z podsumowania? Coś miałem powiedzieć, ale mi wypadło, więc tyle na dzisiaj. Już wiem, o czym chciałem powiedzieć. O tym, że odbierałem paczkę na, w Żabce Paczka, która normalnie jest dostarczana przez Pocztę Polską, a punkt odbioru ustawiamy jako Żabka. E, bardzo fajny pomysł, e, bo w ostatnich, w ostatnich czasach są, poczta ma problemy z doręczaniem różnych rzeczy do domu, a później stanie, odbieranie tego na, e, na poczcie, na placówce pocztowej e, z jakimś dramatem. Więc jeżeli można ją przekierować na konkretną placówkę Żabki, to super. Jeszcze do tego dostaje się PIN, który trzeba wprowadzić przy odbiorze do tego samego terminala co karty. Bardzo, bardzo fajne rozwiązanie, mega zaskoczenie.